Witam serdecznie na kanale Lucky Art. E, właśnie przyszedł do mnie kurier z paczuszką, e, a nie czekałam na żadną paczkę w tym momencie. No i jestem zaskoczona, bardzo zaskoczona. Jestem ciekawa, co tam w środku jest i e, no nie mogę się doczekać. Już troszeczkę otworzyłam. Z imienia i nazwiska na kopercie wydaje mi się, że wiem, od kogo to jest. No ale nic, zobaczymy, co tu jest w środku. Jest tutaj coś pięknego. Zobaczcie, jedna paczuszka i tutaj w kopertce jeszcze jest druga paczuszka. Takie dwie paczuszki otrzymałam. No to zobaczymy, co jest w środku. Może najpierw zaczniemy od tej przepięknej akwareli, z tego co widzę. Nie, chyba to nie jest akwarela. A zoba- zaraz zobaczymy. Przetnę te kokardeczki, tasiemki. No i patrzymy najpierw to. To jest przepiękne, ale to chyba nie akwarela, wiecie? A może akwarela? Akwarela. Witam, Lucky Art. Mam nadzieję, że sprawiłam Tobie niespodziankę i wszystko, co Ci wysłałam, przyda się w Twojej twórczości. Pozdrawiam, Natalia. Kilka zdrapeczek do relaksu. Mam nadzieję, że będą wygrane. O Matko Boska! <laughs> Natalia z kanału Moje Życie w Polsce. Kochani, zobaczcie, piękne. Myślę, że Natalia to sama malowała. Natalia, powiedz mi, czy to jest Twoje dzieło? Napisz mi w komentarzu. No Matko Boska. Niespodzianka. Super niespodzianka. Jestem po prostu, no nie wiem co powiedzieć. I jeszcze zdrapki. Z jakiej to okazji, Natalka? Trzy krzyżóweczki. Uff, no nie wiem co powiedzieć. <laughs> Dobra, zobaczymy. Zaraz będę komentować, bo po prostu jestem w ciężkim szoku. O matko. Tutaj mamy paczuszkę. Paczuszkę. No jeszcze tu Natalka zapakowała. Fajny, fajny patent masz, Natalia, na ten szary papier, bo y, można zapakować prezent w szary papier i dołożyć jakiś akcent, na przykład różową wstążeczkę, i już się nadaje charakteru takiej paczce. Bardzo fajnie.
Ojejku. <laughs> Natalia, nie trzeba było, ale piękne rzeczy, koraliki. Na pewno mi się przydadzą. Już masz e, pewność, że stworzę coś dla ciebie z tych koralików. Na pewno. Oczekuj paczuszki, bo tak to, to nie można tego tak zostawić. Tutaj mamy atłasek. Pięknie, super. Taśmy. Taśmy takie samoprzylepne. Flamingi twoje ulubione. <laughs> Owsiankę, ulubioną owsiankę Adasia, Natalii, synka. Słyszałam niejednokrotnie, jak mówiła, że Adaś je bardzo lubi na śniadanko. Kwiaty jadalne. Nawet nie wiedziałam, że można coś takiego kupić. Słyszałam o kwiatach jadalnych, ale nie wiedziałam, że można kupić nasiona. Super! Akurat słuchajcie, frezję musiałam niestety przesadzić, bo no nic z nich by nie było. To mam donicę na te kwiatki. Super. Głęboko oczyszczający peeling. Natalia, ale się wykosztowałaś. Maseczka z węglem i z konopi. Nie, nie z węglem. Z nasion kon-, olej z nasion konopi, olej kakai, akai, witamina E i żelowa maseczka regenerująca. I jeszcze kisielek, truskawka kiwi. Jeszcze nie jadłam takiego. I patrzcie, jakie piękne serwetki do scrapbookingu. Pięknie będą wyglądać na jakimś pudełku przyklejone. Super. No Natalia, nie trzeba było. Bardzo Ci dziękuję za tą niespodziankę. Jest po prostu, no ja jestem w szoku. Z koralików na pewno coś Ci stworzę. Jakąś bransoletkę czy coś, zobaczymy. To jest zawartość jednej paczuszki. Odłożę sobie, bo się nie zmieszczę. I tutaj mamy jeszcze pudełeczko. Pudełeczko. Tasiemki mi uciekają. Też sobie rozzetnę. Uff, aż mi gorąco po prostu. No jestem w szoku. W szoku jestem, Natalia. W ogóle to nie wymieniałyśmy się adresami. I po, no totalne zaskoczenie. Totalne. O matko, piórka. Piórek mi nazbierałaś. Kochana jesteś. Ja nie mam nikogo na wsi. Nie mam e, ani znajomych, ani rodziny na wsi. I e, no e, nie mam skąd tych piórek pozyskiwać. Muszę, ale piękne, patrzcie.
No to ja ci naszykuję paczkę, Natalia. Taką ci naszykuję, że po prostu nie wiem co. Piękne piórka. Z czego to są piórka? Napisz mi, czyje to są pióra. Z jakiego ptaka to są pióra, Natalia? Tu takie drobniutkie, pewnie z, jakich z jakichś takich wiosennych ptaszków. Ale te nie mam pojęcia, z czego to są. Z jakiego ptaka. Przepiękne, bardzo mi się przydadzą. O, tu jakie piękne, to chyba bażant. Tak mi się wydaje, ale super. Nie no, ja muszę to obejrzeć. Wszystkie muszę obejrzeć, powyrzucam je stąd i będę oglądać. Później sobie je jakoś spakuję. Nie no, patrzcie, jakie śliczne. Nie przerażajcie się, że to są pióra zbierane tak po prostu z podwórka. Ja też mam swoje pudełeczko tutaj z takimi piórami gołębia, yy, wrony i tak dalej. Ja je wszystkie dezynfekuję, żeby nic tutaj się nie przeniosło. I te też zdezynfekuję na pewno przed użyciem. Ach, nie wiem, co powiedzieć, no po prostu kobieto, zaskoczyłaś mnie. <laughs> Niesamowicie, bardzo Ci dziękuję. Naprawdę, te piórka to po prostu skradłaś moje serce tymi piórkami. <laughs> Dobra, no to co? No to nadrapię trochę krzyżóweczki i zobaczymy, co tam w krzyżóweczkach wpadnie, ale te zdrapki to naprawdę... Piórka robią robotę, powiem Ci szczerze. Koraliki, no super, bardzo, bardzo, bardzo jeszcze raz Ci dziękuję. I do zobaczenia za chwilę, naddrapię krzyżówki i wracam do Was. I już jestem z powrotem. Trzy krzyżóweczki, jedną wydrapał w całości mój syn. E, niestety była przegrana. Tutaj się utworzyło słowo dzik, oka i tylko te dwa słowa. Jak widać, literki kontrolne pokazują, że jest przegrana. Słowo mama <laughs> się utworzyło i tyle. Tu R brakuje, tak? No, dobra. Czyli ta krzyżóweczka pierwsza jest przegrana. Kolejna. To już ja drapałam.
E, tutaj mamy słowo jakieś już, słowo don i oko, czyli dwa słowa. Tutaj mamy. Tak, a w drugiej krzyżóweczce mamy akwen, nawa, czyli też dwa słowa. Dobrze, zostawiłam trzy literki. Kolejną literką jest Z. Szukamy Z. Tutaj mamy Z. Yy, yy, yy. Tutaj mamy trzecie słowo. Jozue, Don i oko. Tutaj Z już nie mamy. Z w słowie Zeus i marsz. Mhm. Dobra. I dwie ostatnie literki to H. Z tej strony H nie mamy w hymn, ale R nie było i M też nie było. I tutaj nie, to jest M. Mhm. H, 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 H. Nie ma H. I ostatnia literka to literka G. Mamy tu w słowie demagog dwa razy G, ryga. Mhm. I tutaj Togo i tyle. Dobra, to sprawdźmy sobie. L nie było, więc bonusika nie mamy. C nie było, S nie było, M T też nie było, R nie było, R. Dobra, czyli tutaj mamy oko, Don i Jozue, czyli trzy wyrazy. Piąteczka już jest. A tutaj R, L, S nie było, C nie było, L też nie było. Dobra, czyli tu mamy akwen, nawa i tyle, więc mamy piąteczkę. Literki kontrolne B, B i B. Super. Piąteczka wpadła, to jest mój plus, prezent, niespodzianka przepiękna. I ostatnia krzyżówka od Natalii. Tutaj czy mamy jakieś słowo? Nie mamy w tej krzyżóweczce. A w tej mamy Ada.
I chyba tyle. Dobra. I trzy literki zostawiłam. Kolejna to J. I szukamy. Tutaj J. Mhm. Tyle. Jedno J. A z tej strony nie ma J. Nie ma. Ok, przedostatnia literka to G. G. I tutaj mamy G. Tutaj mamy G. Tutaj, tutaj, tutaj. Literka G. Tutaj już nie ma. Tutaj w słowie igraszka. Tutaj i tyle. Chyba tyle. Dobra. Mhm. I ostatnia literka to literka N. Tutaj mamy w słowie Ren, Braniewo, N N, Janina i opona. Tutaj mamy Niegocin, ekumenizm, Nina i to jest nasze pierwsze słowo, chyba pierwsze. N N, nie ma już N. Dobrze, sprawdźmy sobie. O R nie było, R T O. R T O nie ma, R nie ma, S J, było J. Mamy słowo Jan i Janina. I coś tu jeszcze było? Nie wiem, zaraz. R nie było, O R nie było, T nie było, R nie było, Z nie było. Czyli tu mamy dwa słowa z tego, co widzę, tak? Jan, Janina i tyle. Dobrze, i druga krzyżóweczka. R T nie było, S Z nie było, P, P było. Tu mamy Nina, Ada, L nie było, L, A, no chyba tylko te dwa słowa. Z nie było, Ada, Nina. No, wygląda na to, że ta krzyżóweczka jest pusta. M G, tak jest. Proszę bardzo, więc na trzy krzyżóweczki od Natalii wygrała jedna. pięć złotych jestem do przodu, bardzo się cieszę. Ale słuchajcie, prezenty od Natalii, prezenty, nie mam pojęcia jaka to okazja, Natalia, <laughs> może mnie oświecisz. Tutaj z tym obrazkiem doczytałam się, że to jest namalowane przez Martę Holmes i jest to olej, farby olejne, ale myślę, że Natalia spokojnie dałaby sobie radę, bo pięknie maluje, naprawdę super. Ma super technikę malowania, bardzo mi się podobają jej obrazki, obejrzyjcie sobie u niej na kanale, bo też wstawia, jak maluje. No ale te prezenty przebijają wszystko, już to spróbuję się władować z nimi. No piękne, piękne, kochana. Z koralików na pewno coś ode mnie dostaniesz. Piórka przepiękne, naprawdę. Ja kupuję w sklepie, ale no nie kupi się takich naturalnych w sklepie. Nawet jeżeli one nie są jakieś przetwarzane, to i tak to pakowanie to tak, no nie są takie naturalne. Nie mają tego puszku na końcu. Takie są bardziej sklepowe. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale pięknie, wszystko mi się przyda. Bardzo Ci, Natalia, serdecznie dziękuję. Zaskoczyłaś mnie bardzo. Jestem no przeszczęśliwa, że zdecydowałaś się wysłać mi taką niespodziankę. Bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Pozdrawiam też Adasia i Twojego męża Jacka. Jackowi serdecznie gratuluję przy okazji przebiegnięcia dwustu czterdziestu kilometrów. To jest dla mnie nieosiągalne. Ja nawet nie podbiegam do autobusu, bo no, kręgosłup mi nie daje, ale no, dla mnie to jest duży wysiłek, bo nie biegam na co dzień. Także chapeau bas dla męża. No i co? No i nie wiem, co powiedzieć po prostu. Aj, odwdzięczę się na pewno, Natalia, tego możesz być pewna. I dziękuję Ci bardzo serdecznie jeszcze raz. Takie rzeczy ogromnie cieszą, że ktoś o Tobie myśli i, i chce Ci zrobić jakąś przyjemność. Bardzo mi jest miło z tego powodu. I dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku. Oczywiście link do kanału Natalii w opisie znajdziecie. Serdecznie zapraszam. Natalia Tworzy, jest pasjonatką sztuki, podobnie jak ja. Pokazuje vlogi ze swojego życia, ogródka. Ma cudownego synka, bardzo pocieszne dziecko. Jak się na niego patrzy, to aż w sercu ściska coś z radości, że jest taki szczęśliwy. No i co? I chyba tyle. Do zobaczenia. Pa!